Urolog leczy zarówno kobiety, jak i mężczyzn. Zajmuje się takimi narządami jak nerki, pęcherz moczowy, zewnętrzne narządy płciowe czy gruczoł krokowy. Według powiedzenia Europejskiego Towarzystwa Urologicznego powinniśmy badać tak często swoją prostatę, jak często zmieniamy olej w samochodzie. Nawet niewielkie problemy urologiczne, takie jak stulejka czy krótkie wędzidełko, mogą na co dzień powodować u nas wiele problemów. Natomiast można je w skuteczny sposób leczyć metodami zabiegowymi. Pamiętajmy, lepsza jest profilaktyka niż zbyt późne leczenie.